Zadanie drugie, sierpień dwa tysiące dziewiętnasty. Kwadrat liczby osiem minus trzy pierwiastki z siedmiu jest równy. No i pytanie ile? Pamiętamy, że a minus b podniesione do potęgi drugiej to jest a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. No i w naszym przypadku mamy osiem minus trzy pierwiastki z siedmiu podniesione do potęgi drugiej. No teraz tak, jeżeli mamy jakiś minus, to co możemy powiedzieć? Możemy to może inaczej. Najpierw to rozwiążmy tą pierwszą metodą, a potem pokażemy, że można prościej. Czyli osiem do potęgi drugiej to sześćdziesiąt cztery minus dwa razy osiem razy trzy pierwiastki z siedmiu i dodać trzy pierwiastki z siedmiu podniesione do potęgi drugiej. Czyli sześćdziesiąt cztery odjąć dwa razy osiem, szesnaście razy trzy, czterdzieści osiem pierwiastków z siedmiu i dodać dziewięć razy siedem, sześćdziesiąt trzy, a to nam daje sto dwadzieścia siedem minus czterdzieści osiem pierwiastków z siedmiu. No i to jest pierwsza metoda, czyli tak naprawdę widać, że mam odpowiedź B poprawną. Czy można było inaczej? Oczywiście, że tak. Może zmienimy kolor. osiem do potęgi drugiej. Inaczej, jak jest tutaj minus, to my wiemy, że nie będzie ani plusa tego, ani tego, więc odpowiedź A i odpowiedź D od razu odrzucamy. No i teraz osiem do potęgi drugiej to sześćdziesiąt cztery, więc ta jedynka nie będzie pasowała. Odpada odpowiedź C. Mamy poprawną odpowiedź, odpowiedź B, koniec zadania.